Ano chłopaki, koniec siedzenia, bierzemy się za robotę. Wiktor, pojedziesz ze mną do Edka, rozliczymy się za kombajnowanie, a ty, Paweł, skoczysz do sąsiada oddać przyczepę. Jak wyjdziesz po prawo i do końca beżowy dom. Chodźcie.
Dobra.
Bo ty tam, Paweł, szybszym tempem, bo już na dziewiątym miała być ta przyczepa, jest prawie 5 po. Kurczę, w tym polu na razie lusterka znowu nie ma, urwali znowu? Ech, co za gamonie jedne. No chłopaki, a na tamtym dalszym polu to dzisiaj pojedziemy z tym. Zbierzemy zbieraczem słomę, dla krów weźmiemy. A tą zasadą podorywki dzisiaj zrobimy. Dobra. Nabrały dopłat, a teraz sprzęty nakupywały. No kurwa. Trolla. Chyba dmuchanko. Wczoraj było spokojnie, to dzisiaj nie powinno być problemu. Dobry panie władza, w czym problem?
Dzień dobry, panie kierowco. Rutynowe mierzenie stężenia alkoholu we krwi. Proszę dmuchać. Pił pan coś wczoraj?
Delikatnie, delikatnie.
Ale nic nie ma. Dziękuję, może pan jechać dalej.
Dobra, dzięki również, do widzenia. Dobra, siedź Wiktor w samochodzie. Dobry panie kombajnista, jak tam leci?
Dobrze leci, Roman. Też cię witam na moim podwórzu. Właśnie szykuję tutaj zestaw, bo miałem jechać Coca-Colę wylewać na pole.
Aha, no właśnie, widzę, że tutaj sprzęt porozstawiany. Przyjechałem na ten kombajn tam. Te 600 zł mam dla ciebie i tam mały napój wyskokowy.
Dobra, no to dzięki ci. Daj mi to. Ja sobie to na chwilę położę.
Jak tam u was leci?
A no leci, młode wilki są, to się za robotę garną, jakoś tam leci. No tą przyczepę tam byłem Mietkowi oddać. Dzisiaj tam podorywki zrobimy zasadami zbieraczem, zbierzemy słomę z tamtego pola.
U mnie to już w sumie w miarę luźno z tymi żniwami, została mi tylko jedną robotę mam jechać dzisiaj zrobić pod wieczór, po południu. A tak to teraz sobie pojadę z rana Coca-Colę wylać. No i w sumie to tyle. Wiesz co, bo mi się trochę śpieszy, bo potem muszę zdążyć na robotę. Więc najwyżej kiedyś indziej się spotkamy, ja muszę jechać.
A no w porządku, no to trzymaj się.
No, trzymaj się.
Patrz na Wiktor, czy nic nie jedzie.
Wolne, wolne.
Dobra, to jedzie. Zobaczymy, czy już Paweł wrócił. A wrócił, akurat przyjechał chyba. Dobra, podjeżdżaj, podjeżdżaj, podjeżdżaj jeszcze, podjeżdżaj. Lewo kręć kierownicą. Prostuj. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze, do tyłu, do tyłu. Dobra, dobra, poczekaj. Dobra, podnoś. I do przodu podjeżdżaj. Dobra, stój, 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 stój. Dobra, tu trafisz tam co na pole.
Tak, tak, nie ma sprawy.
Ja tam później motorkiem podjadę, to zobaczę, jak ci idzie.
Już. Dobra, to cześć.
No jedź. Dobra, pojedę do tego Wiktora, zobacz, jak mu tam robota idzie. Żeby znowu niczego nie spartolił. Kanał cały, czyli w kanał nie wjechał. Na szczęście. A dopiero co zaczął. Co on tak dziwnie, że dopiero jedna skiba zakrywa?
Rytmie do tańca, po północy w centrum miasta. Na pasach, nie całuj i obracaj, jakby nie było świata.
Zróbmy prywatny bal, prywatny bal. Rytmie do tańca, o północy w centrum miasta. Na pasach, nie całuj i obracaj, jakby nie było świata. Zróbmy prywatny bal, prywatny bal. Przebierzmy się w piękne stroje, upijmy się alkoholem. Bawmy się tak do rana, trafmy na komisariat. Mi zawraca w głowie, to może po cichu ci powiem. To nie będzie koniec, a noc trwa. Chciałam być królową balu, prawie dostałam szału. Piłam dla mnie to była masakra. Chciałam mieć bukiet na dłoni, dostałam areszt domowy. Ja tak o tym marzyłam, dlatego chodzę. Rytmie do tańca, północy w centrum miasta. Na pasach, nie całuj i obracaj, jakby nie było.
Dobra. Wsiadłem na 30, kończysz robotę za Wiktora. Akurat pojechał już do domu. Już Paweł też powinien wrócić. Jeszcze tam słomę zbierzemy za stodoły. Co się da, to upchniemy do pewnie. Ale jak się nie zmieści, to po prostu wysypiemy, albo zostawimy sobie już. Z tego pola tam zbieracz i ponad połowa drugiego pola. Wszystko poszło do obory, a z tego drugiego pola to zobaczymy, ile będzie. Orka w tym roku bardzo fajnie poszła. Ani twardo, ani za miękko. 30 się jakoś nie kopała. Chociaż już czuję, że sprzęgło się powoli prosi o remont. On tak naprawdę już nie jest nowe, to też już ma swoje 40 lat. A teraz Paweł pójdzie z zbieraczem. Wiktor będzie miał czas wolny. Został pasek. Ostatni taki mały paseczek na zakończenie pierwszego pola. Kamieni też sporo powychodziło. A no może wynajmę jakąś maszynę, która te kamienie wyzbiera. To jeszcze zobaczymy, jak to będzie. Bo szkoda tych maszyn. No i dobra, jedziemy do domu.
Światła załączę, bo jak ta policja dzisiaj była, to się mogą kręcić po okolicy. A u nas bardzo są cięci ci policjanci. Za byle żarówkę potrafią mandat wstawić. A Jadek już wrócił z rozlewania. A no, na razie trochę się dobrze sprawuje, ale trzeba się powoli większym. Ale to zobaczymy. Myślałem może jakąś czwórkę kupić. Albo jakiegoś Zetora. A to jeszcze zobaczymy, jak to wszystko będzie. O, jesteś Paweł, nareszcie.
No jestem, wróciłem. Kury nakarmiłem, jak was jeszcze nie było.
A, no to bardzo dobrze. Tam wiesz co, zaczepiłem 30 do zbieracza i tam tą słomę za stodoły zbierzemy. Wiesz, tam coś się z tamtego pola to poupychałem, ale w razie czego sobie będziemy sypać na pryzmę, bo tam już nie miało gdzie, no to już jedną pryzmę zrobiłem, ale jak będzie z drugą, to zobaczymy, nie?
Dobra.
No to chodź, tam 30 za stodołą jest.
To idę od razu zbierać. Dobra, to idę od razu zbierać.
No ja tam się trochę przypilnuję.
Chciałbym powiedzieć ci, że miłość to nie pluszowy miś ani kwiaty, to też nie diabeł rogaty ani miłość. Kiedy jedno płacze, a drugie po nim skacze. Miłość to żaden film, żaden kinie ani róże, ani całusy małe, duże, ale miłość. Gdy jedno spada w dół, drugie ciągnie je ku górze.
No, Paweł, w tym roku normalnie się nie spodziewałem, że tyle słomy. Nie dość, że mamy cały zbieracz, to jeszcze 4 styrty. Normalnie jak przyjdzie deszcz, to aż szkoda. W przyszłym roku to chyba balociarę wynajmiemy, usługę na baloty.
Tak stoi to.
No, a jak tyle słomy i myślimy w sumie o balotach na przyszły rok, to i może jakimś nowym nabytku by się pomyślało. A jak mamy mieć baloty, to i w sumie moglibyśmy jakiegoś widlaka kupić na tym. No bo natura to na razie mnie nie stać.
Pomyślimy wszystko, zobaczymy dochody z tego roku.
Wszystko zobaczymy.
Jakie będą. I się pomyśli dopiero nad czymś.
O. No to dobra, młody. Tak naprawdę dzisiaj po robocie. Tak, po weekendzie, bo w sumie dzisiaj już sobota, a jutro niedziela, to nie będziemy nic robić. To dopiero po weekendzie zobaczymy, co zrobimy. Tak naprawdę to zrobimy sobie na tym polu podorywkę, na tamtym możemy z kultywacją, a to z bronami się wiedzie.
Chodź. Dobra, to chodź wuja, bo w domu kupiłem prezent.
No to dobra.
Taki na dzisiejszy wieczór dla naszej trójki.
O. No to zobaczymy coś. No to dobra, chodź do domu.